Witam serdecznie. Dzisiaj małe nagranie z Radwanic, gdzie będziemy robić rekuperację. Miejscowość koło Polkowic. Jesteśmy tutaj z polecenia. Robiliśmy wcześniej instalację rekuperacji u znajomego, kolegi, klienta i zaprosił nas do siebie, żebyśmy jemu wykonali instalację. Klient się zgłosił do nas parę miesięcy wcześniej, już na etapie stropu. Tutaj mamy stroplany, co pozwoliło nam wskazać miejsca jakby przepustów, gdzie będą anemostaty. Przepusty są wykonywane z rury kanalizacyjnej FI 160 i przejdziemy się teraz po całym domu, pokażę, jak będziemy to robić, co my żeśmy ustalili. W wiatrołapie dajemy zawsze wyciąg, żeby nie było czuć odzieży, nie było czuć butów. Tutaj mamy kuchnię. Będziemy mieli wyciąg, jadalnia. W jadalni i w salonie mamy nawiewy. Mamy jeden nawiew, mamy drugi nawiew. Pamiętamy, aby tak umiejscowić nawiewy, aby nie były bezpośrednio nad nami, czyli nie nad jakimś wypoczynkiem, nie nad jakimś sofą czy kanapą, gdzie siedzimy z tabletem, z telefonem, nie wiem, pracujemy, a wieje nam w zimie chłodniejsze powietrze. To chłodniejsze to mam na myśli 18-19 stopni nam wieje, w pomieszczeniu jest 23 i możemy czuć dyskomfort. Także zarówno tutaj, jak i tu nie ma strachu, że coś będzie nam wiało. Widzimy, tu jest telewizor, więc najprawdopodobniej tu będzie jakiś wypoczynek, jakaś kanapa. Co my tu mamy dalej? Gabinecik, środek okna. Mamy nawiew i obok łazienka też mamy wyciąg tutaj. Pójdziemy teraz na górę. Tu mamy jeszcze jedno pomieszczenie, tutaj powstanie spiżarka. W spiżarce robimy też wyciąg. Tutaj jakimś trafem nie mamy zrobionego otworu, trzeba będzie wywiercić, ale dla nas to nie problem, mamy sprzęt. I idziemy dalej na piętro. Pokażę teraz, gdzie będzie rekuperator. Rekuperator mamy w pomieszczeniu takim strychowym, technicznym nad garażem. Tu będziemy mieli rekuperator. Wstępnie jest już przygotowane jakieś zasilanie 230 i mamy czerpnię od strony północnej i tutaj wyrzutnię od frontu budynku jakby nad garażem. Czerpnia i wyrzutnia będzie schowana w podbitce. Tu mamy pomieszczenie takie techniczne, powiedzmy na szczotki, na mopy. Tu mamy wyciąg. Tu też będziemy mieli pion wyciągowy, który będzie nam obsługiwał cały parter. Obok mamy pralnię. W pralni również mamy wyciągi. Tego wyciągu jest dość dużo.
Uważać, żeby tam z tyłu za taśmą nie uratować tynku, nie?
Łazienka.
Bo jak się taśma wyrwie tego wentylacyjną,
Tak samo mamy wyciąg. Tu umieścimy wyciąg akurat nad umywalkami w tej części prostego strychu.
najgorsza opcja to tynkarze przychodzą i to kurde nie obcinają, bo na przykład do tylko złapią tą taśmę i ją wyrywa, nie?
Idziemy dalej, tutaj trwają rozmowy inwestora, posadzkarza.
Jak ją wyjmie w pizdu i zapingują nam, to jest ładnego, to wtedy
Ok, mamy sypialnię, sypialnia główna, tutaj mamy więcej nawiewu. Nawiew będzie na środku okna, puścimy tutaj 60 metrów sześciennych dla dwóch osób.
jak nie ma ogrzewania, to się
I obok mamy garderobę, gdzie oczywiście też mamy wyciąg. I tutaj umiejscowimy sobie pion nawiewny, który będzie nam obsługiwał salon i pokój, czy to gościnny, czy gabinet na parterze.
Ona będzie
Przejdziemy się dalej jeszcze.
a tu będzie tak, że ten, nie?
I kolejne pokoiki. I też mamy nawiew środek okna jeden pokoik, nawiew środek okna drugi pokoik, kolejny pokój, też nawiew, też umiejscowiony na środku okna. Tutaj nie mamy żadnej kolizji.
Trzeba
O, tutaj jeszcze nasze autko, gdyby ktoś był zainteresowany rekuperacją.
też nie ubaśniali, no pewnie, że
Tak to wygląda. Do ustalenia z klientem zostanie jeszcze kwestia
na Starym Lublinie od tej Edyty Piątkowej lot 24, nie?
sterowania, które albo będzie w pomieszczeniu technicznym, ponieważ właścicielka domu nie lubi za bardzo sterowników tego typu rzeczy, więc żeby nigdzie nie drażniły, sterownik przewodowy będzie w pomieszczeniu technicznym, natomiast dla inwestora będzie możliwość sterowania jeszcze rekuperatora przez aplikację ze smartfona.
Robiliśmy całą masą, kiedyś
Także tak to wszystko z grubsza wygląda. W kotłowni i w garażu nie robimy wentylacji mechanicznej. Tam powinna być wentylacja grawitacyjna. Także zainteresowanych dobrą rekuperacją zapraszamy do kontaktu. Działamy na terenie Legnicy i okolic, powiedzmy tak do około 100-150 km kwestia dojazdu. Pozdrawiam. Do widzenia.